Z inicjatywy firmy SWISS KRONO Klubu Agros Żary i Nadleśnictwa Lipinki odbyła się szósta edycja akcji Sportowe Sprzątanie Zielonego Lasu. Ponad setka młodych sportowców, trenerów oraz mieszkańców Żar wspólnie wyruszyła do Zielonego Lasu, by posprzątać ten przepiękny teren.
Na wiosnę sadzimy drzewa, jesienią sprzątamy las, więc cały czas coś robimy dobrego dla środowiska.
Każda taka akcja cieszy z tej młodzieży. Na pewno ta młodzież, która sprząta, nie będzie śmiecić, no ale no jednak tych śmieci jest dużo, nie?
Co bardzo cieszy tutaj, no, ilość ludzi postronnych, także to jest niesamowite, że ta impreza się odbija dużym echem, ludzie jednak, ta świadomość tego czystego naszego środowiska jest bardzo istotna. I życzę sobie tylko jednego, żeby tych worków ze śmieciami było jak najmniej zabranych. Tak to będzie świadczyło o kulturze ludzi, że jednak idziemy do przodu.
Jak co roku wspieramy naszego głównego sponsora, SWISS KRONO. Bardzo cieszę się, że jest tyle chłopców. Trzeba wspierać naszą przyrodę, nasz zielony las. Bardzo się cieszymy. Takie akcje uczą chłopców, że nie wolno śmiecić w lesie i może to też wpłynie na to, że ich koledzy również nie będą śmiecić i będą dbać o nasze środowisko.
W tym roku już stawiliśmy się praktycznie całą grupą. Zawsze staramy się z zawodnikami pomagać w ich inicjatywach. Co roku jesteśmy na wszystkich praktycznie takich eventach, pomagamy jako wolontariusze, czy to bieg Relporu, bieg po Zielonym Lesie, dycha po Żarach, sadzenie drzew. Zawsze staramy się z zawodnikami gdzieś uczestniczyć w takich inicjatywach lokalnych.
Mam nadzieję, że co roku ta akcja będzie przynosić wymierne korzyści takie, że tych śmieci będzie mniej, bo o to w tym wszystkim chodzi, że to społeczeństwo tak naprawdę uczy się tego, widzi, że działamy i mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, będzie tego mniej. Tak jak widzimy, spotkały tu się wszystkie kluby sportowe, tak? Od koszykarzy, po piłkarzy, po lekkoatletów i zapaśników, którzy korzystają z tego lasu, widzą to dobro. No jak zbudujemy tą świadomość od najmniejszego do największego, że ten las jest nam potrzebny w ramach treningu, to jak najbardziej musimy o to dbać i to sprzątać.
W tym roku mogę powiedzieć z pewnością, że śmieci jest dużo mniej. Dużo mniej niż w zeszłym roku. No w zeszłym roku już też było zauważalne to, że tych worków było mniej, ale ten rok jest naprawdę... Bo po tej akcji możemy stwierdzić, że las jest wysprzątany, jednak świadomość mieszkańców i odwiedzających las jest chyba większa, nie wyrzucają tyle śmieci. I tak już się zastanawiam dzisiaj, czy przypadkiem w przyszłym roku nie zrobić tego sprzątania w innym miejscu, mimo tego, że jest to sportowe sprzątanie zielonego lasu, ale może akcję przeniesiemy w takie miejsce, gdzie jest to po prostu bardziej potrzebne, a na przykład las będziemy sprzątać tylko co 2 lata. No wysprzątajmy naszą okolicę. My musimy mieć też świadomość tego, że ta młodzież to jest nasza przyszłość. Jeżeli my nie zaszczepimy w nich tego, żeby oni dbali o to środowisko, o to swoje podwórko, miejsce, gdzie nawet trenują, no to nie będzie dobrze. Także takie akcje są potrzebne, to uświadamianie, nauka, że po pierwsze nie śmiecimy sami, a po drugie jak już widzimy, że jest coś na ziemi, to podnieśmy to i wrzućmy do śmietnika.
Uczestnicy akcji po wyczerpującym sprzątaniu zasiedli do ogniska i obiecali sobie, że za rok spotkają się w podobnym miejscu.